De Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej 3 zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny.
W miesiącu wrześniu na drogach naszego powiatu doszło do jednego wypadku, w którym zginęła jedna osoba. Policjanci pracowali na miejscu 18 kolizji drogowych. W ubiegłym miesiącu, podobnie jak też w innych miesiącach, policjanci zdecydowanie reagowali na wszelkiego rodzaju przestępstwa czy też wykroczenia popełniane przez kierowców. W miesiącu wrześniu funkcjonariusze udaremnili dalszą jazdę 14 kierowcom, którzy wsiedli za kierownicę swoich pojazdów pomimo tego, że wcześniej pili alkohol. 9 z tych kierowców będzie odpowiadało przed sądem za jazdę w stanie nietrzeźwości. U 5 badanie wykazało poniżej 0,5 promila. Będą oni odpowiadać przed sądem za jazdę w stanie po użyciu alkoholu. W ubiegłym miesiącu policjanci udaremnili także dalszą jazdę 18 rowerzystom, którzy zanim wsiedli na swoje jednoślady, pili alkohol.